Siemano ludziska, z tej strony Maras i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft, takie luźne granie i gadanie. Okej, słuchajcie, pora dokończyć budowę tego basenu, pseudo. Yy, I co? Taka garść dla was informacji. Jak na pewno zauważyliście, nie ukazał się odcinek z Just Cause'a, ponieważ mam mały problem z nim. Yy, jak go wyrenderuję do yy, optymalnie dobrej jakości, to on i tak nadal dużo waży i cholera jasna <clears throat> mam problem z przesyłaniem z tym internetem, a u tego dostawcy, co chce mieć teraz internet, jest naprawdę bardzo dobry, tylko że on za zatrudnia takich pracowników, którzy cały czas mówią: ja nic nie wiem, nie wiem kiedy to będzie, wiecie o co chodzi. No i będę musiał to jakoś jeszcze załatwić. Tak więc no z Just Cause'em będziecie musieli sobie chyba poczekać, no chyba, że uda mi się jakiś jeden odcinek, dwa wysłać e, przy okazji, żeby się, żeby te osoby, które czekają z Just Cause'em, nie były jakoś tam zawiedzione. E, ale na pewno mm, e, będą inne serie teraz na kanale robione. Aktualnie ten, e, jakby wam powiedzieć, Intrusion jest dziewięć odcinków, czyli na dziewięć dni. Potem biorę na warsztat na wrzucanie Medievala z dodatku. To jest kampania Ameryk. I mam nadzieję, że wam się spodoba ten let's play. Potem biorę sobie na warsztat, muszę dokończyć, bo cholernie długi czas nie nagrywałem kolejnej kampanii, jaka miała miejsce um, fuh, przed chyba ślubem, bo nagrywałem kampanię brytyjską i to będę musiał sobie jakoś na dniach zacząć kontynuować, bo już mam połowę kampanii zaczętą, tylko miałem najgorszy... O cholera, zabrakło. Miałem najgorszy moment mm, właśnie z tym, z wojskami, bo te <laughs> małe frakcje, nad którymi się nie skupiałem, one w, urosły w tak dużą potęgę, że mam z nimi aktualnie problem. I będę musiał coś z tym wykombinować, żeby to jakoś rozgryźć bez cheatów. To taka jedna kwestia. Co jeszcze? <laughs> Co tu ludziska powiedzieć, żeby, żeby wam nie skłamać. Kolejną serią, jaką wezmę na warsztat, będzie yy, Mafia prawdopodobnie. No oczywiście jeszcze Medieval jeden. Tak więc no troszeczkę tego Medievala w tym grudniu będzie. Inne serie także będą, także no... Nie pytajcie mi się kiedy, ale będą jak będą gotowe, tak?
Po prostu. Eee, coś jeszcze? Hmm, chyba nie. A, słuchajcie, powrócę sobie do takiego luźnego grania i gadania przy Minecrafcie, takiej jakie miało to miejsce prędzej. Eee, czyli zrobimy sobie Minecraftowe szaleństwo jednego dnia. I tam na przykład te odcinki będą przez tydzień i do kolejnego tygodnia one będą się tam utrzymywać, kiedy ja nie zrobię sobie filmu z odpowiedziami w, na wasze komentarze. Eee, co jeszcze? Jedna sprawa, która mnie smuci na naszym YouTubie, że Google Plus zrobiła sobie platformę społecznościową i za cholerę nie wiem, jak odpowiedzieć na niektóre komentarze. To jest no, dosłownie no bullshit, który mi się nie podoba. Będę musiał coś z tym fantem zrobić. Eee, co jeszcze, ludziska? <laughs> Aktualnie zdradzę wam moją małą tajemnicę, którą rozkminiam od jakiegoś dłuższego czasu, a mianowicie chcę otworzyć nowy kanał, ale no za bardzo mi to nie idzie, nie mam jakiejś weny, nie mam materiałów do tego. Już szukam któryś tam dzień i po prostu to coś takie kanał taki luźniejszy, po prostu kiedyś interesowałem się historią, chciałem to przelać troszeczkę na YouTube. To jest taki mój plan na najbliższe dni, po prostu jak nie będę miał co robić, to będę sobie siedział i to dłubał. Oczywiście porządki na kanale będą, ale to dopiero będą zrobione w grudniu, jak dostanę o, masę wolnego, bo chyba mi się wolne jakoś szykuje od, od dwudziestego grudnia. Tak więc no będzie troszeczkę mm, wesoło. Przynajmniej będę miał masę czasu na nadrobienie moich YouTube'owych zaległości. Tak więc no, ludziska, spodziewajcie się nawet nowych serii, które się ukażą na kanale. O, pięknie. To to. Coś jeszcze? Hmm, chyba nic takiego z YouTube'em związane. E, słuchajcie, tych Minecraftowych szaleństw będą aż chyba trzy tygodnie. Jak nie na cały grudzień. Bo na pewno zrobimy sobie to Minecraftowe szaleństwo w sobotę albo w niedzielę. Czyli no tak jak było dwadzieścia cztery odcinki w ciągu dnia. A akurat już zebrało mi się chyba z sześćdziesiąt tematów na nagranie tego. Także no trochę tego będzie. Okej. No i co tak jeszcze? By the way. Eee, Nie, do ludziska chyba wszystko na temat YouTube'a. Jak będą jakieś w ogóle informacje, to wam dam znać. No to chcę się na razie skupić na skończeniu tego basenu. Okej. Nice. Jestem ciekawy, czy jak zrobię półpłytki z cobblestone'a, czy tam stone'a, jak to tam woli, czy będę mógł wyjść z wody, to mnie interesuje na chwilę obecną. Gdzieś tutaj miałem właśnie cobblestone'a przetopionego i chyba on się tutaj gdzieś znajduje. Tu jest, tak. Dobra. Mm, jak to wygląda? O, sześć. Pasuje. Jeszcze sześć. I dziękuję. Dobra, to sobie na razie schowam. To się tu przetapiało, bo zapomniałem. A piasek, dobra, niech się przetapia. Dobra, to możemy sobie schować. Troszeczkę towaru mamy do budowy. Hmm, to drzewo mi dziebko przeszkadza. Ok, zobaczmy, czy będę mógł wyjść z tego grajdołka. Będę mógł wyjść, no to na, nice, nice, nice. O, tu zrobię sobie ludziska taki, o, jakby wam powiedzieć, teren rekreacyjny. E, tu planuję zrobić taki wodospadzik, chyba już wam mówiłem w, w którymś odcinku, że to będzie po prostu takie ładne zejście. Tu będzie taki ogród schowany z wodospadem i takie tam pierdółki, tam będzie sobie gdzieś spływać. A to dopiero jak w następnym odcinku, jak będę już nagrywać sobie e, moje e, luźne granie i gadanie, także no będziecie <laughs> mogli się nawet spodziewać na dniach, że będzie jakiś filmik informacyjny przy Minecrafcie, to tam będziecie mogli trochę podpatrzeć, bo na pewno zamierzam budowę zejścia do Netheru, do tego ogrodu, tam będzie ukryte pomieszczenie pod basenem. Coś jeszcze chyba nie. A, gdzie ja szedłem? Miałem iść przecież po wodę, bo potrzebuję do magicznego źródełka aż trzy sztuki tej wody. Mhm. Trochę owc, owcy się nalęgło, to nawet dobrze. Na pewno będzie jakaś farma też. Ja ludziska, mam taką ochotę ostatnio nagrywać sobie Minecrafta, nie wiem czemu. Po prostu tak lubię budować. To jest masakra. Na warsztacie siedzę i dubię. A to dopiero ludziska jak o, mm, załatwię sobie nową kamerę i będę miał więcej możliwości do nagrywania, także wtedy będziemy sobie kombinować z nagraniem czegoś. O, tutaj się woda nie chce wylać. Czemu? Hmm. Trochę to zajmie.
O. No i straciłem źródełko. Zajebiście. Mhm, no come on. Okej, spróbujemy zrobić to magiczne źródełko. Potem podkopiemy się. No, come on. Podpłyń bliżej. Już noc zapada. Niedobrze. Niepotrzebnie tak wyskakiwałem z tym jak Filip z konopi z tą wodą. Znaczy z tym dirtem. Okej, nice. O, masa owiec, masa, naprawdę. A połowa ucieka mi z tego mojego mm, blockhouse'u. <laughs> Akurat tutaj blockhouse ma dobre znaczenie, bo blok to klocek, a house to domek. No i macie blockhouse. Okej, dobra. Zróbmy to magiczne źródełko i zróbmy ten basen cholerny. O, widzę, że to się tutaj sfailiło. E, dobra, jeszcze jedno wiaderko. Teraz się z tym nalatam z tymi wiaderkami na razie. No i co ludziska, tak co, by the way, co u mnie mm, trochę czasu mam na nagrywanie, także nie narzekam. Mm, obowiązki małżeńskie się trochę zluzowały. Tak to nazwę. I tam zawsze w weekend mam czas nagrać na cały tydzień zapas filmowy. Z Pawlakiem coś tam będę niedługo kombinował z B F A sobie ponagrywać. Mam nadzieję, że uda mi się go dzisiaj nawet jeszcze zaciągnąć do tego B F A. No i co? Będzie no, na pewno więcej serii. A propos do Saints Row, na razie do niego nie chcemy z Pawlakiem wracać, bo to będzie troszeczkę strata czasu jeszcze nasza. Bo musimy przejść na nowo cały całą tą naszą rozgrywkę. Prawdopodobnie Saints Row z naszych kanałów pójdzie do kosza. Będzie na nowo nagrywany, bo innego na razie rozwiązania nie widzimy z Pawlakiem. Także to na razie tak e, To są nasze na razie takie plany. Oj, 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 za dużo klawiszy naraz. Okej, zobaczmy. No. No co jest pięć? Nie, wiecie co? Ja tutaj sobie wykopię chyba jedno źródełko. Magiczne. Okej, dobra. <laughs> Będzie trochę biegania i planowania. Mhm. Co my tu mamy? Tu się coś zaczęło dziać niedobrego. A cholera, musiałem spaść. Nie, wiecie co, ludziska, ja ten basen sobie zostawię na potem. Jak go skończę, zobaczycie to już w następnych odcinkach, bo to tak, że to nie będzie miało sensu to budowanie. Będę musiał tutaj chyba zabudować cały ten teren. Będzie szybciej mi tak po prostu wylać wodę, jak kombinować z tym basenem. No co, ludziska, dobra, to było na tyle z mojej strony na razie. Mm, także no, szykujcie się na powrót z serii w większej ilości. Mm, come on. A w sumie może to jeszcze pobudujemy taką platformkę. A, come on. To chodzenie pod wodę to jest największy bullshit. Szkoda, że tak wolno chodzi postać. Dobra. No nie będę, ludziska, przedłużał wam tutaj tego mozolnego budowania. Z basenem się już uporam sam. Także wiecie, jaki to będzie miał pomysł tutaj na całokształt, także że tu zaleję całą wo- basen wodą i potem tego dyrcika sobie wykopię. I potem przechodzimy do kolejnych budu-, kolejnej budowy, jaka będzie na kanale. Czyli tam zejścia do netheru, bo chcę sobie domek w końcu wykończyć. I potem będziemy tworzyć farmę już taką z prawdziwego zdarzenia dla owiec, w ogóle każdego gatunku. Krów, bo tam krów nie będę wariował z tymi grzybowymi ku-, krowami. Będą się kurczaki i świnie, także no co, ludziska, plan przyszły z Minecrafta znacie, co będę budował. Tak więc co, komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!